Witam serdecznie. Tajemnica wiary zostaje odsłonięta, że Jan Chrzciciel nie ochrzcił Chrystusa, bo nie mógł, bo Jan Chrzciciel był mniejszy niż Chrystus i Chrystus był bez grzechu. Więc nie mógł Jan Chrzciciel ochrzcić bezgrzesznego Chrystusa. No i tu jest Ewangelia Jana 1:28 jest napisane. To się działo w Betabara za Jordanem, gdzie Jan chrzcił. Nazajutrz ujrzał Jezusa idącego do niego i rzekł: oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem. Za mną idzie mąż, który był przede mną, a był pierwej niż ja. Chrystus był pierwszy niż Jan Chrzciciel, bo narodził się w słowie proroczym Mojżeszowa 3:15. I ja go nie znałem, lecz dlatego przyszedłem chrzcząc wodą, aby był objawiony Izraelowi. Jan świadczył też mówiąc: widziałem ducha zstępującego z nieba jakby gołębica i spoczął na nim. I ja go nie znałem, lecz ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, rzekł do mnie: ujrzysz tego, na którego duch zstępuje i na nim spocznie. Ten chrzci Duchem Świętym, Duchem prawdy. To jest Chrystus. Duchem prawdy nas chrzci, nie wodą. A ja widziałem to i złożyłem świadectwo, że ten jest Synem Bożym. Chrystus. Nazajutrz znowu stał Jan z dwoma uczniami swoimi. Ujrzał Jezusa przychodzącego i rzekł: oto baranek Boży. A owi dwaj uczniowie, usłyszawszy jego słowa, poszli za Jezusem. A gdy Jezus się odwrócił i ujrzał, że idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? A oni odpowiedzieli mu: Rabbi, czyli nauczycielu, Gdzie mieszkasz? Rzekł im: Pójdźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I poszli i u niego w tym dniu, a było to około 10. godziny. Andrzej, brat Szymona Piotra, był jednym z tych dwóch, którzy to słyszeli od Jana i poszli za nim. Ten spotkał najpierw Szymona, brata swego, i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. I przyprowadził go do Jezusa. Jezus, spojrzawszy na niego, rzekł: Ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Następnego dnia chciał udać się do Galilei, spotkał Filipa i rzekł do niego: Pójdź za mną. Za kim mamy pójść? Za Jehową, Allahem, Buddą? Czy za Chrystusem, za barankiem? Pójdź za mną. A Filip był z Betsaidy, miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i rzekł do niego: Znaleźliśmy tego, o którym pisał w prawie Mojżesz, a także prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Jezus nie był synem Józefa, no tu wpisali, tylko był synem Bożym, nie Józefa. Wtedy Natanael rzekł do niego: Czy z Nazaretu może być coś dobrego? Filip na to: Pójdź i zobacz. A gdy Jezus ujrzał Natanaela idącego do niego, rzekł o nim: Oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Rzekł mu Natanael: Skąd mnie znasz? Odpowiedział mu Jezus i rzekł: Zanim cię zawołał Filip, widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Mistrzu, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Król Izraela, Bóg prawdziwy, Chrystus nasz, Immanuel, Król Izraela.